Jesteśmy w jednym z trzech punktów zbierania darów dla Ukrainy. To wszystko, co za mną i obok mnie stoi, to jest efekt dwudniowej zbiórki, która jest zbiórką bardzo kierowaną, ponieważ największa część, tu, tu za mną, to są wszystko materiały medyczne, opatrunkowe, leki, które zostały zebrane zarówno z darów prywatnych, jak i z zakupu, który dokonaliśmy. Ja przeznaczyłem sto tysięcy złotych na zakup tych absolutnie niezbędnych rzeczy do ratowania życia i zdrowia ludzkiego. Obawiam się, że dzisiaj nie zapakujemy tego wszystkiego w pierwszym transporcie, a wciąż trwa zbiórka. Za chwilę przyjedzie autobus, który wraca akurat, tak się składa, że wraca. Tutaj mamy pomoc ze strony P C K i UNESCO. Ten autobus wyjedzie za chwilę w kierunku Zbaraża i to wszystko pojedzie do Zbaraża i tam będzie rozdysponowywane zarówno w zakresie uchodźców, którzy już są stacjonowani w Zbarażu, jak i myślę, że pójdą dalej. Jesteśmy w stałym kontakcie z panem burmistrzem, merem Zbaraża, jesteśmy w stałym kontakcie z przedstawicielami UNESCO w Tarnopolu. No i tutaj wielka pomoc ze strony P C K. Wielkie podziękowania dla wszystkich ofiarodawców, zarówno osób prywatnych, przychodni lekarskich, aptek, sklepów, niektórych sklepów sieciowych, bo jak widać odzew jest nieprawdopodobnie wielki. Ja sam jestem zdumiony, bo jeszcze w poniedziałek wydawało się, że kiedy zaczynaliśmy, że będzie tego mało, a teraz już się zastanawiamy nad kolejnymi magazynami. W Bolesławcu zostanie uruchomiony również hub, czyli takie miejsce, do którego będą zwożone dary z trzech, może czterech powiatów i będą już w ramach akcji rządowej i pana marszałka przewożone pociągami. To za chwilę będzie. Oprócz tego rejestrowani są pierwsi uchodźcy. W tej chwili wyjaśniamy sprawę sporej grupy dzieci z sierocińca, które w tej chwili są na granicy polsko-ukraińskiej. A za chwilę się wyjaśni, będziemy chcieli przyjąć około sześćdziesięciorga dzieci. Mamy dla nich zapewnione lokum, mamy wyżywienie, mamy nauczycieli, mamy pomoc psychoterapeutyczną. Więc myślę, że mamy tłumaczy, mamy bardzo dużo deklaracji wsparcia ze strony obywateli ukraińskich, ale również osoby, nauczycieli i osoby, które znają bardzo dobrze język. Mamy deklarację ze strony Szpitala Wojewódzkiego. Jeśli chodzi o psychoterapeutów, psy, mamy poradnię psychologiczno-pedagogiczną, więc myślę, że będziemy w stanie to zagospodarować tak, jak się należy. Najważniejsza rzecz jest taka, żeby te osoby zgłaszały się do punktu rejestracyjnego, do takiej recepcji, która jest uruchomiona w tak zwanym okrąglaku w starostwie powiatowym, ponieważ ta rejestracja pozwala na nadanie statusu uchodźcy, jak również na Częściowe przynajmniej finansowanie ich pobytu, ale też mamy bardzo dużo deklaracji osób, które przyjmą osoby do swoich mieszkań. Przed chwilą miałem telefon od jednego z przedsiębiorców bolesławieckich, który już przyjął dwie rodziny, a w tej chwili już załatwia, gdyby nastąpiło to, to przesilenie, nawet w Niemczech już dla rodzin, szczególnie matek z dziećmi, które tutaj zaraz za granicą mogłyby znaleźć lokum. Dla nas jest to o tyle trudne, że ten transport musi przejechać najpierw przez Polskę sześćset kilkadziesiąt kilometrów, później przejechać przez granicę bez jakichś kolejek i dojechać do Zbaraża, który jest jeszcze kawałek za Lwowem. Politycznych. Myśmy wszyscy się nieprawdopodobnie zjednoczyli, ale wczoraj na przykład przyjechała grupa osób ze Zgorzelca, polsko-ukraińska, która przywiozła nam sporo paczek, które również pojadą do Zbaraża. Odzew jest ogromny, bo z Polski dzwonią ludzie, którzy chcą skierować pomoc do Zbaraża. Wczoraj rozmawiałem z panem burmistrzem Aleksandrowa Łódzkiego, który we współpracy z naszym P C K wysłał, chyba już wysłał, bo miał w nocy wysłać, jeszcze się nie kontaktowałem, sześć busów, które już w tej chwili podejrzewam, że dojeżdżają do granicy, żeby zawieźć pomoc dla Zbaraża. W Zbarażu jest takie centrum, można powiedzieć, logistyczne. Tam też jest duża wspólnota polska, tam jest bardzo dobry, dobry klimat do współpracy z Polską. My współpracujemy z nimi już od wielu lat, szczególnie jeśli chodzi o młodych ludzi, którzy dzięki pomocy pana burmistrza i władz, władz Zbaraża od wielu już lat uczestniczą w akcji, która polega na, na porządkowaniu polskich grobów, na przypominaniu polskiej tradycji. Jest nieprawdopodobnie dobra atmosfera do tej działalności, dlatego mamy duże zaufanie. Zresztą będziemy za chwilę łączyć się z panem merem Polikrowskim, który rzeczywiście przeżywa ogromny dramat. Proszę sobie wyobrazić, że w ostatniej chwili na przykład dostaliśmy informację, że trzeba załatwić syreny, bo syreny, które działają w Zbarażu, nie, nie są w stanie poinformować mieszkańców o ewentualnym alarmie czy ataku bombowym. I tutaj niesamowita pomoc ze, stran- ze strony Straży Pożarnej, Ochotniczych Straży Pożarnej. Tu już na zewnątrz stoją dwie syreny, które tam pojadą. Nasze wodociągi przekazały agregat prądotwórczy. Także są to nawet, powiedziałbym, duże objętościowo i dość trudne do zdobycia elementy niezbędne do tego, żeby, ci, żeby tym ludziom się żyło troszeczkę łatwiej.
Panu prezydentowi, wszystkim mieszkańcom miasta za to wsparcie, bo to wsparcie jest potrzebne, podtrzymuje ich na siłach w tej walce i po prostu jest bardzo, bardzo wdzięczny za tą pomoc i za to wsparcie.
Bolesławianie już nie po raz pierwszy pokazali, że mają ogromne serca i tak jak na ten apel, tak, pomocy dla naszych przyjaciół z Ukrainy, ze Zbaraża, tak teraz, tak, pokazali, że mają naprawdę ogromne, wielkie serca. W ciągu dwóch dni udało nam się zebrać, jak Państwo widzicie, mnóstwo środków opatrunkowych, bandaży, materiałów leczniczych, które są im tam niezbędne. To część rzeczy, ale to jest ta najważniejsza i największa część rzeczy. Mamy również oczywiście żywność, mamy środki higieny osobistej, wszystko, co na dzień dzisiejszy jest potrzebne. Dobra. I może panowie już do, od, od strony wejścia, dobra? Bo tam Tomek jest i on będzie pakował do środka, bo to już więcej może nie być. Dobra.
To już trzeba na tamtą stronę przenosić.